Debiut na giełdzie jest dla nas ważnym wydarzeniem. Przygotowywaliśmy się do niego tak naprawdę od 3 lat, od momentu, kiedy po raz pierwszy zdecydowaliśmy się na to, żeby zaprosić inwestorów do inwestycji w nasze studio. Pieniądze z debiutu na New Connect trafią na nasz trzeci projekt, na projekt Husky. Będziemy ten projekt tworzyć do etapu dema właśnie za pieniądze zgromadzone z ostatniej emisji. Dodatkowo mamy jeszcze dwa projekty, projekt Food Truck Empire oraz projekt Bulldog, które są sfinansowane do premiery. W ciągu najbliższych 12 miesięcy planujemy wydanie dwóch gier, właśnie projektu Food Truck Empire, jest to gra z gatunku Tycoon Management, oraz projektu Bulldog, który jeszcze nie został oficjalnie ogłoszony. Tworzymy go wspólnie z wydawcą Team 17 i również jego premierę planujemy na najbliższe 12 miesięcy. Jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, to na pewno my jako Studio Lichthund używamy jej, aczkolwiek nie w tym, co gracz widzi, w tym, co jest docelowo w produkcie, jednak w procesie tworzenia gier bardzo mocno. Korzystaliśmy wcześniej na etapie prototypowania z voiceoverów, czyli z podłożonych dźwięków. Mogliśmy sobie wcześniej podłożyć dźwięki pod postacie, wykorzystując narzędzia na przykład Eleven Labs. Jest to pewnie znana firma polskiemu inwestorowi. Więc bardzo nam pomaga w procesie produkcji, jednak nie są to na ten moment jeszcze tak doskonałe narzędzia, że możemy finalnie wstawić je do gry i zaprezentować je graczom, aczkolwiek bardzo przyspieszają proces produkcji gry, prototypowanie i iterację. Dla nas przede wszystkim to, co jest bardzo ważne, to jest styl, w jaki my tworzymy gry i tutaj skupiamy się na bardzo szybkiej iteracji, czyli testowaniu rzeczy, dostarczaniu jej do naszych playtesterów. Oni nam mówią, co moglibyśmy zmieniać i wtedy wprowadzać to do gry, więc dla nas jakby dużo bardziej ważna jest ta strefa project managementowa, kiedy możemy szybko odpowiadać i tworzyć to, co chcemy. Drugorzędna często jest ta technologia, która za tym stoi. Oczywiście korzystamy z silników gier. My personalnie korzystamy z silnika Unity, który znacznie przyspiesza tworzenie gier. Korzystamy również z tych aspektów sztucznej inteligencji i algorytmów, o których mówiłem wcześniej. Aczkolwiek, tak jak mówię, no dla nas najważniejsze jest to, żeby jak najbardziej skracać moment, kiedy widzimy potrzebę, że coś powinno być w grze, wiemy, że gracze tego potrzebują, żeby to jak najszybciej do gry wstawić.